Jesteś mistrzem świata, Bartek.
Bartuś, kocham cię.
Kocham cię. Bartuś, już ci idę po paletę.
Witamy serdecznie.
Życie jak w Afryce.
Tu Życie jak w Afryce.
Dzisiaj mamy specjalny teledysk dla... Nasz...
Klip, nie wiem jak to nazwać w sumie.
Cholera wie właściwie, co to jest. E, ponieważ chcieliśmy, żeby coś się działo w czasie tego filmu, zaprosiliśmy do filmu.
Statystów.
Proszę.
Bartłomiej wraz z małżonką, z małżonką chyba, bo to taka...
Z dziewczyną. No, no trudno powiedzieć, jakie, co ich łączy.
Bo... Znaczy chodzi o to, że ona przychodzi...
Właściwie od dzisiaj, więc nie wiem, może to jest nowa miłość, nie wiem. Eee, <laughs> jesteśmy beznadziejni, ale uczymy się, w końcu nie o to chodzi.
Jesteśmy beznadziejni. <laughs>
Eee, I chcieliśmy powiedzieć, że Bartłomiej leży z nami już co najmniej ze dwie godziny. Jest strasznie cierpliwy. Eee, naprawdę chyba lubi Facebook i, i kanały YouTube'owe.
Powinniśmy mu zapłacić.
Zapłacimy mu, na pewno.
GoPro mamy dead, ale trzeba nagrywać dalej.
Proszę bardzo. Byłeś naprawdę bardzo, bardzo dzielny. Jesteśmy, jesteśmy z ciebie bardzo zadowoleni.
Bartek, jesteś świetny.
Jeszcze ci trochę wyrzucę, masz.
Super jesteś, naprawdę.
Mówisz, że GoPro, GoPro zdechło?
No, obydwoje jesteście bardzo fajni.
No tak, ale teraz jedzą, więc tego efektu nie ma. Natomiast to on przyszedł do nas, jakby chciał posłuchać. Wiesz, jak on będzie na filmie? Chodź go obejrzymy.
Niech oni sobie zjedzą, nie denerwujcie się, niech oni sobie zjedzą, bo nie możemy mieć tego filmu z tym laskaniem. Czemu tu jest jakiś ten...
Nie ten.
O...
To znalazłem.